Na szkolnego lekarza. Zrobiłem co mogłem. To stanowisko nie jest dla Pana. Profesorze, zostanie Pan dyrektorem szkoły? Roberta, tu jesteś. Polecisz ze mną na Ibizę? Mam tam coś do załatwienia. Spotkania z klientami. Nie odzywasz się do mnie. Co się dzieje? Rozumiem, że nie będziesz ze mną rozmawiać. Dobrze. Zobaczymy, ile wytrzymasz. Obawiam się, że to nie jest stanowisko dla mnie. Jest Pan rozsądny. Proszę się zastanowić. Przepraszam, Uóż nie wyczekają. Dziękuję. Ktoś musi z nimi porozmawiać. Proszę. Nadal jest pan dyrektorem. Zgadza się. Przepraszam. Niech pan przemyśli moją propozycję. Dobrze. Chodźmy. Proszę. Jeśli wyrzucą na wrócę do waszego pokoju. Jasne. Kto powiedział, że go wyrzucą? Powinni. Jest narkomanem. Proszę nas przepuścić. Dziękuję. W naszej szkole pojawił się problem, o którym chcielibyśmy szybko zapomnieć. Nigdy wcześniej nie mieliśmy tu do czynienia z narkotykami. Cisza. Co będzie z Joaquinem? Zostaje w szkole. Cisza. Uspokójcie się. Musimy mu pomóc. On będzie się leczył. Nie zdawał sobie sprawy z tego, co robił. Mogę coś powiedzieć? Proszę. Joaquin nie tylko brał narkotyki, ale handlował nimi. Co to za bzdury? Wiem, że to poważne oskarżenie. Mam to wszystko nagrane. Cisza. Proszę ze mną. Porozmawiamy. Wszystkich proszę o dyskrecję. Koniec spotkania. Nie wierzę. Joakina nie wyrzucą, bo ma dużo szmalu. Gdyby chodziło o jedną z nas, już byśmy stąd wyleciały. Lupita, słuchasz mnie? Wybacz. Myślę o Niko. Dziwne. Powinnaś o nim zapomnieć. Nie potrafię. Cały czas mam przed oczami obraz jego z tą dziewczyną. Przestałam dla niego istnieć. Nie umiem sobie z tym poradzić. Daj spokój. Niko nie zasłużył na ciebie ani na twoje łzy. Słuchasz mnie? Im szybciej o nim zapomnisz, tym lepiej. Masz rację. Co robisz? Oddam mu to. Nie chcę mieć żadnych pamiątek po nim. Spokojnie. Zrobisz, jak uważasz. Nie chcę o nim słyszeć. Co to? Zabrali mi jedyny sposób na komunikowanie się z moim dobroczyncą. Ma pan coś przeciwko Joaquinowi Mascaro? Tak, ale to nie jest ważne. Dlaczego pani to nagrała? Boję się, że przez niego w nauk wpadną inne dzieci. To dranie. Jest chory. To przestępca. Takimi sprawami zajmują się władze. Proszę mi to oddać. Mowy nie ma. Sam się tym zajmę. Pomyłka. To dowód na to, co się dzieje w szkole. O czym mówią? Przestań laskać mi do ucha. Nic nie słyszę. Co robicie? Gdzie mija? W środku. Co się dzieje? A jak myślisz? Wstać. Co to ma znaczyć? Giovanni Mendes, kolega mi. To ja wymyśliłem ten plan. Co takiego? Pomagałem mi. Jestem współwinny. Niko, gdzie jesteś? Nie wygłupiaj się. Cicho. Jak się macie? Co tu robisz? Przyszłam do Mii. Gdzie jest? Rozmawia z kimś z rady. Poszeka na nią w pokoju. Spieszy mi się. Muszę natychmiast porozmawiać z Mio. Co to za pilna sprawa? Przestraszył mnie pan. Niech pani nie udaje. Po co pani moja?